Witam bardzo. Chciałem wam przedstawić gry na PC, tak, które sobie zamówiłem przez Allegro. Miałem tak nie zamawiać tych gier. Musiałem sobie domówić brakującą płytkę do tej gry. Bo nie miałem. Zacznijmy od tego tytułu. To będzie Mega Drive, Sega Mega Drive Classic Collection Volume 4. Ja sobie chcę zbierać takie testery sobie. To jest fajna nakładanka do tych gier. Tu jest róg, tutaj uszkodzony. Tu już był uszkodzony róg. Tutaj tak. Tutaj był uszkodzony akurat. Ta kładka. Tutaj są świetne gry na Sega. I się ogra Senat. Dobrze, że to zrobili akurat. Fajne coś. A jest fajną składanką nawet, świetną. A jeszcze są dobre ceny w Allegro. Myślałem, że to nówka będzie. Zamówiłem. Ciężko to wyciągnąć. To tak było zmnażę, żeby to widać. Takie coś. O, tutaj to coś. To już tutaj nieładny stan, ten stan płyt. Chyba coś zawilgotniało mu się nad. Zawilgotniało mu się po prostu. To nie. Ta instrukcja zawilgotniała. Zawilgotniało się wszystko. Nie wiem, czy nie jest kod wykorzystany. A pokazałem wam kod przez pomyłkę. Trudno mówi się. Jest w bardzo dobrym stanie ta płyta. Jest to troszkę pobrudzona. Takie wilgotniałe leżało po prostu. Za tą grę dałem chyba 104 zł. Chyba dałem za tą grę. W takim stanie powinno dać za 15 zł za tą grę. Powinno dać 15 zł. Następną grą, którą to jest. Tej płytki poszukiwałem bardzo. Za 13 zł to sobie zamówiłem. Pisia Sindarkę to jest Air Evolution.
Akurat 3 z danych płyt jest. Te są w idealnym stanie, te płyty. Za taką cenę 13 zł to była dobra cena. Akurat tą grę już ma. Ja kiedy sobie to kupiłem, płytki akurat nie było przy tym. Bo nie zwróciłem uwagi na to. To już wędruje to do kolekcji. Już jeszcze dwóch. Jest do dwóch gry mi brakuje te płytki. To jest fajna ta gierka. Sobie ją ogram. Następną grą, którą sobie zamówiłem, to są Rybki z Ferajny. Sobie zamówiłem. Nigdy tej gry nie grałem. Oglądałem film z tego, chciałem sobie ograć kiedyś. I nadal to jest ten czas akurat, że sobie ogram. To jest fajną gierką do ogrania. Zobaczymy stan płyty. Jaki jest. Brudnym jest. Takim dobrym akurat. Jest tam płyt. Dobry. Za tą grę dałem 15 zł. Tutaj jest brudne pudełko. A sobie przeczyścicie. Te gry już wszystko pokazałem wam wszystkie te gry. Gry nad. I polecam te tytuły sobie ograć na PC i do zobaczenia.